Rozliczona jest na chwilę obecną kwestia wypłat za miesiąc maj, gdzie wszyscy byli objęci zakazem pracy w część, w innych ośrodkach niż szpital jednoimienny, bo wtedy jeszcze byliśmy szpitalem jednoimiennym. Od miesiąca czerwca nastąpiło odmrożenie szpitala. Te zgody na te zakazy pracy w innych ośrodkach zostały grupowo dla całości wycofane, a następnie nałożone na około czterdziestu pracowników, którzy byli stricte związani z częścią, przepraszam, covidową szpitala. I od tego okresu przysługiwały te rekompensaty tym osobom. Ja kilkukrotnie podpisywałem do Narodowego Funduszu Zdrowia zestawienia, które były kierowane tam po, po to, by uzyskać środki na wypłatę tych rekompensat. I nie wiedziałem o tym, iż te zestawienia wracają z powodu różnego rodzaju błędów. Dowiedziałem się w zasadzie niedawno, kiedy już skierowałem wszystkie łącznie za okres do końca sierpnia, bowiem to był okres, w którym jeszcze cały czas obowiązywały te zasady wypłaty, które były związane z, i określone w ustawie covidowej, czyli dla tych osób, które były objęte zakazami, bo tutaj również powstała, pe-, pe-, powstało pewne niedomówienie i to też prostowaliśmy w rozmowie z panią dyrektor do spraw finansowych oddziału Kujawsko-Pomorskiego N F Z-u i wyjaśniliśmy sobie sprawę, komu i za jaki okres i w jakiej wysokości te kwoty przysługują. Tu potwierdzam, że w tej chwili oczekujemy, jest już to zweryfikowane, co potwierdziła mi pani dyrektor finansowa N F Z-u. Czekamy na pieniążki, żeby wypłacić tym osobom, które były jeszcze objęte zakazem od miesiąca czerwca do miesiąca sierpnia. Jeżeli chodzi o miesiąc wrzesień, bowiem jak wiemy, czwartego września wygasła ustawa, tam doszło do sytuacji, w której była niejasność, jak traktować te wypłaty, bowiem już nie funkcjonowała, nie funkcjonował ten zapis, natomiast mówiło się o pięćdziesięcioprocentowych dodatkach dla całej kadry udziel-, udzielającej świadczeń związanych z leczeniem pacjentów covidowych. Wyjaśnienie pani dyrektor jest takie, że jeżeli ustawa działa do czwartego września, w związku z tym wrzesień cały do końca rozliczony jest na tych samych zasadach co okres od czerwca, czyli dla tych około czterdziestu osób, które dalej były objęte zakazem pracy w innych ośrodkach. W miesiącu październiku przysługiwać już będą pięćdziesięcioprocentowe dodatki dla wszystkich, dla wszystkich. To jest kolejny etap, ale jeszcze ten etap nie jest realizowany.
Natomiast to, co będzie od miesiąca listopada, to według dzisiejszego zapewnienia nowej pani dyrektor oddziału kujawsko-pomorskiego N F Z, mieliśmy dzisiaj wideokonferencję z wojewodą i była obecna nowa pani dyrektor i zapewniła nas, że mimo braku publikacji ze strony Rządowego Centrum Legislacji jest już podjęte działanie, żeby jak najszybciej przystąpić do realizacji tego zapisu, który, który w tej, w tej nowej, znowelizowanej ustawie się znalazł, czyli o stuprocentowych dodatkach. Chociaż wiemy, że tam były też weta, były, były, były próby zmian tej ustawy, natomiast no, nie jest ona opublikowana, nie ma podstawy, ale przygotowania trwają, jak zapewnia N F Z, będziemy to realizować najszybciej jak się da. A więc na chwilę obecną ja przyznaję tutaj, że faktycznie pan, to, co pan radny Krzysztof Kosiński mówi, nie było wypłacone z powodu ewidentnego błędu pracowników szpitala. I tutaj, tutaj absolutnie od tego nie mogę się odżegnać, bowiem po sprawdzeniu całej tej sytuacji doszliśmy do tego wniosku. Był to błąd pracowników działu kas, przepraszam za to. Jak najszybciej ta sprawa zostanie uregulowana. Tak jak mówię, dokumenty są w N F Z zweryfikowane, czekamy na pieniądze, powinny być jeszcze w tym tygodniu. Natomiast, natomiast resztę będziemy procedować zgodnie z wytycznymi N F Z-u, tak jak powiedziałem przed chwilą. To tyle, dziękuję bardzo.
Ad vocem proszę pan radny Krzysztof Kosiński.
Doprecyzując, panie prezydencie, panie dyrektorze, czy mógłby pan oświadczyć publicznie ewentualnie wskazany termin, kiedy wszystkie te zaległe, mówię o przeszłości, kwoty zostaną uregulowane? Czy może pan wskazać termin taki, czy on jest realny? Po drugi, drugi raz, jeżeli możemy pan, pana bardzo prosić o wskazanie terminu, kiedy kwestie zostaną wyregulowane. Dziękuję.
Panie radny, a może pan oświadczyć publicznie, kiedy będzie opublikowana ustawa?
Panie prezydencie, ja panu coś powiem. Nie wiemy, co będzie za miesiąc, za dwa miesiące. Na razie, na razie jest, mówimy
<laughs> No to...
Dobrze.
o tym, co
Szanowni Państwo radni, prosiłbym pan, pana prezydenta i pana radnego tutaj o, o niedyskusję, ona nic nie wniesie, a, a, a może tylko zagęścić atmosferę, dobrze.
ta historia historii, która miała miejsce. Natomiast co do aktualnego stanu rzeczy, wie pan tak samo tyle, co i ja i, i wiemy, w jakim trybie jest procedowana, procedowana ustawa z pewnymi zmianami. No i wszyscy czekamy, oczywiście tak pan też czeka. Wielu, wielu.
No tak, ale panie radny, no jasno chyba wybrzmiało w wypowiedzi pana dyrektora, że zostały pewne błędy popełnione przy składaniu, składaniu tutaj tych, tych, tych oświadczeń czy, czy, czy rozrachunków, więc trzeba to skorygować i trudno teraz wymuszać konkretną odpowiedź. Jeżeli to zostanie skorygowane, no to myślę, że zostanie to wypłacone niezwłocznie. No przecież takie, takie jest oczekiwanie i, i taka jest wola dyrekcji i tutaj e, Deklaracje co do konkretnej daty, no myślę, że są trochę niestosowne. Ja wiem, że pan by chciał konkretną datę, ja też bym chciał konkretną datę wejścia, opublikowania czegoś, co wielu medyków czy tysiące medyków ratujących dzisiaj, czy walczących z kowidem na pierwszym froncie nie mogą się doczekać od prawie miesiąca. Dziękuję.
Proponowałbym nie wrzucania wszystkiego do jednego worka, bo stracimy sens dyskusji. Natomiast proponowałbym rozdzielić zagadnienia dosyć precyzyjnie, żebyśmy mogli wyregulować pewne sprawy w sposób znaczący i widoczny. I dlatego bardzo bym prosił z dużym zapasem, z dużą rezerwą, co pan dyrektor przewiduje optymalnie, termin jakiś. Byśmy chcieli wiedzieć, żeby pracownicy mogli usłyszeć.
Jeżeli można, wtedy odpowiem, tak jak już wcześniej powiedziałem, zweryfikowane wykazy za okres od czerwca do sierpnia są w tej chwili w Narodowym Funduszu Zdrowia, czekamy tylko na pieniądze.
Proszę, panie dyrektorze.
Ja osobiście dzwoniłem do pani, która się tym zajmuje w N F Z i dzwoniłem do pani dyrektor do spraw finansowych. Potwierdziły, że przyjęły te wykazy już po zweryfikowaniu. Więc tak naprawdę tutaj kwestia wypłaty zależy tylko i wyłącznie od przekazania nam środków finansowych przez N F Z. Ja tylko dodam, że w chwili obecnej cały dział, Wydział Zarządzania Zasobami Ludzkimi jest w izolacji. Cały dział jest zakażony od początku tygodnia, ale, ale niemniej wykonamy to najszybciej, jak będzie możliwe. Jeżeli pieniążki wpłyną do końca tego tygodnia, postaramy się, aby te wypłaty były jeszcze w tym tygodniu, najpóźniej na początku przyszłego dokonane. Jeżeli chodzi o pozostałe rzeczy, o których mówiłem, czyli wrzesień, październik, jesteśmy na bieżąco. Wydałem zarządzenie, wydałem zarządzenie, aby pracowni, aby składano już odpowiednie oświadczenia, żeby można tą sprawę ruszyć, żeby nie czekać na ostatnią chwilę. Natomiast tutaj czekamy też na decyzję N F Z-u, kiedy możemy je złożyć. Także no, praktycznie po wypłacie tych zaległości do końca sierpnia plus wyjaśnieniu sprawy za wrzesień będziemy na bieżąco o to, z tymi sprawami, które już możemy realizować. Natomiast następne są kwestią uzgodnień z N F Z-em, w jakiej formie będziemy się rozliczali tutaj. Myślę, że tu już nie powinno być dużych zaległości. Co do przyszłości dotyczącej stuprocentowego dodatku nie mogę powiedzieć nic w tej chwili, oprócz tego, że tak jak powiedziała pani prezes, dyrektor N F Z-u w Bydgoszczy, że przygotowują się do tego mimo braku publikacji przedmiotowej ustawy.
Tam. Czy przekazane środki mogą być?
Ale panie radny, było jedno ad vocem drugie, no pan zadaje pytanie i w tym punkcie zadajemy raz pytanie i to pytanie nie powinno trwać dwa, dwa, więcej niż dwie minuty. Było ad vocem, była dyskusja, przejdziemy za chwilę, będą pytania odnośnie szpitala, typowo do dyrektora i prosiłbym się wtedy tam y, uwzględnić te pytanie, a y, udzielam w tym momencie głosu panu radnemu Krzysztofowi Pokorze, y, Krzysztofowi Pokorze, tak?
Dobrze.